Nie no, to przecież jest jakieś nieporozumienie, kurka, wódka. Tak się przecież nie da. I tak kiedyś tu wszyscy trafimy i co mnie to wszy... Dość. Dość, proszę Państwa, dość i jeszcze raz mówię dość. Proszę Państwa, <clears throat> wstęp taki trochę zrobiłem, jaki zrobiłem, ale to już chyba trzeba taki wstęp zrobić. Proszę, nawet okulary mam specjalnie schowane, takie etui, żeby przypadkiem się coś tam nie dostało. Proszę Państwa, dość, dość i jeszcze raz mówię tej głupocie, temu wszystkiemu dość. Kto kogo robi w co, ja już nie rozumiem i na mój, przepraszam, powiem nieładnie, łeb niepojęte. Proszę Państwa, prosta sprawa. Za chwilę pokażemy Państwu reportaż. To nie jest reportaż nawet, to jest wywiad pana ministra zdrowia, miłościwie nam panującego na czas choroby. Szumny facet, bardzo szumny facet, o, bardzo szumny. I proszę Państwa, on opowiada na początku, w lutym, o maseczkach. Że one nic są warte, że nie należy ich nosić, et cetera. Państwo to zobaczą. Po czym teraz niedawno szumny, bardzo szumny minister, o jaki on ułagodzony, jaki on ładny, przycięta brzódka, jakie ma oczka, opowiada, że tylko maseczki trzeba nosić. No proszę Państwa, no kto z kogo zrobił głupka? Ja jako obywatel Rzeczypospolitej chciałbym dostosować się do tego, co rząd do mnie mówi. Bo ja jestem taki karny, bo ja jestem taki odpowiedzialny. Ja zawsze byłem odpowiedzialny. Jak mamusia mówiła nie chodź, ja nie chodziłem. Jak tatuś mówił nie siadaj, ja nie siadałem. No to jak mi rząd mówi nie noś, to ja nie noszę. A teraz mówią mi noś. No to kto mówi prawdę? I to ten sam facet. Proszę Państwa, ja odsyłam do Wikipedii, tam jest takie hasło, co to znaczy schizofrenia. Tam Państwo się dowiedzą, co znaczy schizofrenia. Ja myślę, że to na tym polega. Wiecie, na czym polega cynizm tych ludzi? Na tym, że Cynik to jest taki człowiek, który opowiada głupoty i wierzy w te głupoty. Kończy opowiadać głupoty i mówi, ja i tak wiem swoje. I to jest cynik. I to jest cynizm, to co z nami robią. I ludzie w to wierzą. Proszę Państwa, cmentarz jest zamknięty, nie wolno wejść na cmentarz w nocy, w dzień, nie wolno. <laughs> Jedynie chyba duchy tylko po cmentarzu chodzą, no tych jeszcze nie łapią. I co? I nasz naczelny, prawda, nasz ulubieniec wjeżdża na cmentarz z całą ochroną swoją, prawie pod grób, jakby się dało, to by do grobu wjechał. Może i szkoda, że nie wjechał, ja bym go już nie wyciągał. I proszę Państwa, i co? I jemu wolno. I ja dzisiaj czytam oświadczenie. On tam pojechał w imieniu całego narodu. I wszyscy ci, którzy nie mogą być, on ich reprezentował. Bo ja sobie nie życzę takiej reprezentacji. Znaczy, ktoś mi się pytał, czy ja sobie życzę, żeby ten pan mnie reprezentował? Nie, ja, nikt mnie o to nie pytał. Pani Ilona Łebkowska, o, to jest taka pani, wiadomo kto to jest, od różnych seriali, ale żeby było jasne, działała już wcześniej, więc pamiętamy taki film. O, to było wiele filmów, te wszystkie tutaj takie głupkowate filmy kręcą. Ona trzepie te seriale, więc tu nie ma lotu, ale odnalazła się w tym wszystkim. Ale kiedy cofniemy się dalej jeszcze do P R L-u, to też wiele komedii było ich. No, bo ta kobieta ma swoje lata. No i napisała właśnie list do pana premiera. Taki bardzo mocny list, ale w takim tonie bardzo łagodnym, bez wulgaryzmów. Jak to jest, że on może być na cmentarzu, reszta nie może być na cmentarzu? Że proszę pana, pan nas zawiódł. Bo zawiedli nas, bo też jedna pani pisze, że jej dziecko zmarło, ona pisze też do nas, z nami rozmawia, ze stowarzyszenia i nie może pójść na cmentarz, a ten pan z całą obstawą, świtą wjeżdża jak król, biega między grobami, slalom gigant, obstawa po to, żeby go chyba duchy nie dopadły, nie wiem, czy wampir jakiś nie wyszedł za grobu. Proszę Państwa, nie dajmy się zwariować, nie dajmy się zwariować. Ja powtarzam, wirus istnieje. I nie będę tu mówił, że nie ma wirusa, bo bym opowiadał głupoty. On istnieje, ale tak jak istnieje, przepraszam za wyrażenie, rzeżączka, kiła, <laughs> no kto się zarazi, to się zarazi. Jeden z, prawda, z panów powiedział, że prawdziwy mężczyzna powinien raz taką chorobę w życiu załapać. No ja dziękuję za taką męskość, no ale są takie choroby, prawda? Jest nawet AIDS, jest malaria, no już nie mówię o grypie. Więc jest i koronawirus. Natomiast jak ja z tego powodu mam zwariować? Proszę Państwa, jest artykuł też na Onecie o takiej żałobie, którą przeżyjemy, kiedy to wszystko zacznie się kończyć.
Już ten człowiek, który tam przeprowadza ten wywiad z psychiatrą, opowiada, że już wielu ludzi jest na granicy wytrzymałości. Dlaczego? Bo nie koronawirus go zabija. Nie, absolutnie. Zabija go pustka, niepewność, siedzenie w domu i utrata pracy i zamknięty interes. Zaczną się fale samobójstw, depresji i tam wszystkiego, co z tym idzie. I tak to będzie. I to nie jest moja wizja jakaś, o, nie czarnowidz. Ja nie czarnowidzę, ja tak to po prostu postrzegam. I tak będzie. Do mnie wiele ludzi już dzwoni i pisze, co będzie dalej, <clears throat> interes mu padł, jak to wszystko ogarnie. Taki jest świat, do tego to idzie. Ale jednym wolno na placu Piłsudskiego, prawda, lecieć pod pomnik i jeszcze wmawiać mi, bezczelnie mi jeszcze wmawiają, że oni wykonywali służbowe polecenia, że to są czynności, o, czynności służbowe. Czyli jak leci się z wieńcem do pomnika, nieważne kogo, to jest czynność służbowa. Coś niesamowitego. I dlatego im wolno, bo to jest czynność służbowa. A że wszyscy w kupie, jeden na drugim, nieważne. I gdyby się tak całe towarzystwo zaraziło raptem, bo przecież sami mówią, wirus jest. I rozłożą się, to kto będzie nami rządził? No, może nie będzie tak źle, ale zanim ktoś nowego wybierze, to co? Im wolno. Więc śmieją się nam w nos i robią z nas głupków. Proszę Państwa, wielki samolot, Antonow, największy na świecie, leci nad Warszawą, macha skrzydełkami, bo to jest pokazane w telewizji, ale owszem, to jest wydarzenie, jakby co najmniej kosmici mieli lądować. No, przerywają pani z takim podnieconym głosem. Czy Państwo widzą, skrzydełkami nam zamachał nad Warszawą. Ach, jak się wzruszyłam. Wzruszyła się wariatka. A co ten Antonow nam wiezie? Maseczki, bo przecież za chwilę jest prikaz, że trzeba nosić maseczki. Proszę Państwa, gdzieś to trzeba upchnąć, gdzieś to trzeba komuś wcisnąć. Bo przecież rząd zakupił, wielki samolot ląduje, bracia lecą. Jacy bracia? Co, co to jest? No i oczywiście wszyscy reporterzy tam wolno, nie wolno, jeden na płocie, drugi pod płotem, jeden na nim, trzeci pod nim robią. Bo sensacja, no bo samolot robi wrażenie. Ja widziałem to, o, to kolos, proszę Państwa, to daj Boże zdrowie. Ale to nie o to chodzi. Chodzi o to, co on nam przywozi. Przywozi nam maseczki, które będziemy mogli kupić na poczcie, na Orlenie. A cena będzie odpowiednia, darmo nie dadzą, bo to są specjalne, bo one są takie przewidywalne, nakropione czymś, nakropione, ktoś na umyśle się tu nakropił. Proszę Państwa, nie kupujemy maseczek.
Ja nie mówię, że mamy ich nie nosić, no bo trochę z prawem nie wojujmy, tak? Co prawda nie te czasy, na białe niedźwiedzie nie wyjedziemy, ale może być, <clears throat> że tak powiem, różnie. Ale ja bym na przykład zakładał różnego rodzaju maski śmieszne, no tak, żeby usta tylko. O, ja mogę, ja będę chodził jak czarna wdowa, założę taką woalkę, będę miał i tak będę chodził. No mam maseczkę, no o co chodzi? I tak będę, <laughs> takie sifrufu, takie, to takie za i przeciw takie będę nosił. Proszę Państwa, i niech mi ktoś nie zarzuci, że ja nie dbam o zdrowie. Niech mi ktoś nie mówi, że ja dzięki temu pozbawiam ludzi życia. Bo proszę posłuchać naszego szumnego ministra, właśnie, który na początku mówi, że te maski są do niczego, że one w ogóle nam w niczym nie pomagają. Zresztą to mówi minister zdrowia. No to jak ja mogę negować ministra zdrowia? No ludzie kochani, nie, to niemożliwe. Proszę Państwa, a już nie mówię o statystykach, bo to Państwo, proszę Państwa, żeby nie przedłużać, każdy myślący człowiek, myślący, a nie opanowany głupotą i defetyzmem, czy jakąś wariacją, każdy myślący człowiek sięga sobie do statystyk. I nie takich, które mi tu dzisiaj pokazują, tylu umarło, tylu wyzdrowiało, a tylu się zaraziło. Tylko w ogóle do statystyk. Są gorsze statystyki. Ilu ludzi umarło i to na grypę. Jest taki, e, taki napis, taka rzecz, no bo tam jest, że zmarło tylu i tylu, zachorowało tylu i tylu, a jeden zmartwychwstał. Jest podpisane Chrystus. Proszę Państwa, i tak to jest. Załatwiono nas na cacy, ale my się nie dajmy. E, tego wszystkiego nikt by nie był w stanie przewidzieć. Kiedy ja powiedziałem, że będą pojedyncze przypadki zachorowań, to trudno mówić tu, no ktoś powie taka skala, tyle ludzi. Jeżeli patrzymy na inne państwa, to rzeczywiście jest mała skala, a po drugie, czy oni też mówią prawdę? Ilu zachorowało? Jest taki rysunek. To są dwa rysunki. Na jednym rysunku stoi facet na balkonie, to jest taki tłum, duży tłum. <clears throat> No i z tego balkonu tam pyta się: halo, rodacy! Przemawia jak pierwszy sekretarz. Czy ktoś z was ma kogoś chorego na koronawirusa? Niech podniesie rękę. Nie ma. Nikt nie podniósł ręki. Drugi rysunek na dole. Ten sam człowiek. Rodacy! Czy w ciągu dwóch tygodni ktoś wam umarł w rodzinie? Las rąk do góry. I tak to, proszę Państwa, wygląda. Nie dajmy się zwariować. Nie możemy pójść nawet na cmentarz, nie możemy nikogo pożegnać, nie może, nikt nas nie może teraz umrzeć, znaczy w ogóle ktoś umrzeć, bo go nawet nie zdążymy pochować, bo nie wolno, nie wolno wejść na cmentarz, ale niektórzy będą mogli wjechać.
Proszę Państwa, żeby nie przeciągać, taki apel. Nie pytajcie się mnie, co ja widzę. Nie pytajcie się mnie, co ja przewiduję, bo w tej głupocie nie da się przewidzieć już niczego. Bo to jest czynnik ludzki. Bo za chwilę pan szumny minister co innego powie, za chwilę ministrowie co innego powiedzą. Proszę Państwa, więc ja już nie mam na to wpływu i mój umysł nie ma na to wpływu. Ja chcę powiedzieć tylko tyle. Nie dajmy się zwariować, zjednoczmy się razem, bądźmy ze sobą, rozmawiajmy, czytajmy mądre rzeczy, oglądajmy mądre rzeczy i naprawdę nie dajmy się zmanipulować. To jest jedna wielka manipulacja. <clears throat> A ponieważ poszły miliardy na ściągnięcie tego samolotu, bo on za darmo nie przyleciał i z tymi skrzydełkami nam pomachał. Jak ta pani była bardzo wzruszona, Boże, on nam pomachał skrzydełkami, ojej, ojej, a tamten, który tam gdzieś z nią jest razem, ekspert od samolotów, no tak się robi, to hołd dla Warszawy. No jakby umarli nad tą Warszawą, jaki hołd dla Warszawy, co to, walczymy w tej Warszawie, pomoc leci, powstanie warszawskie, zrzuty będą, trzeba reflektory dawać, bzdura. I ta pani cała, no niesamowite, jak oni się wzruszyli wszyscy, o w studiu jak się pan wzruszył, niech pan nie wzrusza, tak on jeszcze wróci. A, a czemu odleciał na drugi krąg? Bo samolot odleciał raptem na drugi krąg. A ekspert mówi, no to takim szacunkiem dla Warszawy, żeby wszyscy mogli go jeszcze raz zobaczyć, jeszcze raz go obejrzeć, ten kolos. A ta pani, och, jakie to wzruszające! O! Już chyba była szczęśliwa, że w ogóle jest koronawirus, bo samolot nam ląduje. No jakaś, jakaś wariacja, proszę państwa, wariacja. Więc kończymy i zapraszam teraz do obejrzenia materiału, ale proszę go uważnie obejrzeć, uważnie posłuchać i zastanowić się, tu się zastanowić, a potem coś z tym zrobić.
Ale wie pan, że we Włoszech brakuje maseczek, a w Polsce na, <laughs> w internecie sprzedaje się je jako antywirusowe. Pomagają?
E, czy, ale nie wiem właśnie, czy też doustnie, czy na ręce.
Maseczkę, już niech się pan nie wygłupia. Takie maseczki zakrywające, takie białe.
Nie pomagają. No one nie pomagają, one nie zabezpieczają przed wirusem, one nie zabezpieczają przed zachorowaniem, dlatego naprawdę nie pomagają.
Naprawdę nie pomagają? To po co ludzie je noszą?
Nie wiem. Kiedyś w Chinach i w całym świecie azjatyckim noszono je głównie z powodu smogu i z powodu pewnej kultury, która tam jest. Natomiast W H O nie zaleca, eksperci nie zalecają.
Marszałek Grodzki, profesor, pulmonolog, lekarz przecież, pisze na Twitterze, że w obronie przed koronawirusem ważne jest, aby często dezynfekować ręce, i tu się panowie zgadzają, i nosić maseczki, gdy jesteśmy zakatarzeni lub czujemy się grypowo. Senat reaguje szybko. Nakazałem rozmieścić w Senacie pojemniki do dezynfekcji i maseczki.
Ale nie widziałem ani jednego senatora w maseczce jako żywo, a mamy sezon grypy.
Ale może, mar- może, może nikt nie jest zakatarzany.
No, może. To po co maseczki?
No jakby ktoś był zakażony.
Aha.
No pan marszałek broni Senat przed koronawirusem.
A przed grypą?
Panie profesorze, bo to jest to pytanie, pan trochę tutaj, pan, inaczej, pan, pan się nie przejmuje koronawirusem, o, tak to powiem.
Nie, nie, ja się przejmuję koronawirusem. Nie, to żeby była jasność. Ja się przejmuję koronawirusem i to naprawdę się przejmujemy koronawirusem.
Dzisiaj będzie pan rozmawiał z prezydentem.
Tak. Dlaczego? Dlatego, że y, grypę znamy. I to jest y, ta różnica. Ludzie pytają, no dobrze, pan mówi, że to jest zachorowanie takie jak na grypę. Tak. I ryzyko śmierci jest podobne do grypy, owszem, tylko koronawirusa tego konkretnie my nie znamy jeszcze. Dlatego musimy powoli, w sposób bezpieczny wracać do tej nowej rzeczywistości, ale musimy zachować środki ostrożności, środki, które pozwolą nam ograniczyć transmisję wirusa. W związku z tym od przyszłego czwartku będziemy wprowadzali obowiązek zakrywania nosa i ust w przestrzeni publicznej. To na dzień dzisiejszy, gdy już coraz więcej osób jest chorych w Polsce, czasami bezobjawowo, pozwala ochronić nie nas, którzy będziemy nosili te, te maseczki czy chustki na twarzy, ale innych przed nami. W związku z tym od przyszłego czwartku taki obowiązek będzie dla wszystkich w przestrzeni publicznej.
Mam nadzieję, że Państwu podobał się materiał. No tu nie ma co do podobania właściwie, to trzeba do rozumienia, trzeba go zrozumieć. Proszę Państwa, ja będę powtarzał i ciągle będę mówił o skali. O jakiej my tu mówimy skali? trzydzieści osiem milionów mieszkańców w Polsce. Nawet gdyby trzydzieści tysięcy zachorowało. Co to jest? trzydzieści osiem milionów. A ile mamy zgonów? Ja już nie będę podawał Państwu tych czarnych liczb. Państwo to zobaczą, ile mamy zgonów. Co to wszystko jest? Kiedy opowiadałem, że nie będzie takiego szaleństwa, że będą pojedyncze przypadki, to ja nie mówiłem, że jeden czy dwa. Ale mówiłem, że nie będzie czegoś takiego jak we Włoszech, jak w Chinach, jak gdzie indziej. Chociaż to też nie wiadomo, jak tam było, bo to, to, to wszystko nie wiadomo, jak tam było. Ale my się opieramy też na Bogu, dużo się modlimy i może też nas to chroni. Na, na pewno, tak? Weźmy pod uwagę, że tu Bóg jest najważniejszy. Oczywiście nie, nie idźmy za różnymi nawiedzonymi, którzy teraz sobie budują swój światopogląd na tym, bo tam wielu nawiedzonych. Nie, nie. Bóg to jest coś, co jest najważniejsze. A jeżeli boimy się odejść z tego świata, no trudno, to znaczy, że nagrzeszyliśmy. Proszę Państwa, to, że nam nie pozwolono chodzić do kościoła, to, że nam zamknięto kościół, to ktoś to zrobił. To zrobił czarny. Ale proszę nie brać mnie za rasistę, bo ja nie mówię o, o tym czarnym, o którym Państwo myślicie. Ja mówię o tym czarnym tam. Tak, demon, diabeł, ten zły, szatan.
Zabronił nam, zabrał nam Kościół, zabrał nam triduum paschalne, zabrał nam wszystko. Najświęcenie zabrał nam w imię czego? Dlaczego nie można było tych pokarmów przynieść, zostawić, pokropić, zabrać? Nie wolno. Nie wolno się spotkać. Nie... Dlaczego? Ja się pytam, dlaczego? I wszyscy księża powiedzieli, a bo tak jest. Jakiś biskup się tam wyrażał na temat tego. Dla mnie powinien zrezygnować, iść do domu. Ty już w ogóle nie bądź dla mnie żadnym biskupem. Jeżeli ty mi mówisz, że dobrze, że nie poszedłem do kościoła, bo dbam o swoje zdrowie, to ja nie chcę mieć takiego biskupa. Proszę Państwa, nie dajmy się zwariować. Ja powtarzam. I kończąc to wszystko, dziękuję, że Państwo poświęcili czas na wysłuchanie mnie i tego, co Pan Szumny mówił do nas. Ja cały czas powtarzam o skali. Weźmy pod uwagę, jaka jest to skala tego wszystkiego. Proszę Państwa, konstytucyjnie mam prawo do przemieszczania się gdzie chcę. A oni takie dali nam obostrzenia, jak za stanu wyjątkowego, czyli nie ogłaszamy stanu wyjątkowego, bo nie ogłoszono, ale dajemy takie restrykcje, jak za stanu wyjątkowego. Proszę Państwa, nawet te kary administracyjne, jak oni mówią, są bezprawne. Nie przyjmujmy mandatów. Powiedzmy, że nie bierzemy i koniec. Niech nas dają do sądu. Wygramy. Wygramy. W każdym sądzie wygramy. Dlaczego pan nie chce przyjąć mandatu? Ja się nie muszę tłumaczyć, bo nie chcę. Bo proszę mi dać, z jakiego paragrafu państwo mnie skazują, że jestem na ulicy. Z jakiego paragrafu państwo mnie skazują, bo każdy skazany jest z jakiegoś paragrafu. Więc jaki jest paragraf, że stoję teraz w parku przy ławce? Jaki jest paragraf na to? Bo ktoś na górze powiedział, że nie wolno? <laughs> Nie przyjmujemy, nie bójmy się, idziemy do przodu, działamy. A że państwo jest biedne i teraz trzeba z obywateli ściągnąć kasę, to będą karać za wszystko. Nie dajmy się zwariować. I proszę Państwa, wszystkiego dobrego życzę na te nadchodzące dni. Zdrowia, ale fizycznego też, ale najbardziej tu psychicznego zdrowia Wam życzę. Zacznijmy myśleć, narodzie, obudź się, spójrz na to wszystko i zastanów się dwa razy. Wszystkiego dobrego Wam życzę i nie dajmy się steroryzować temu terrorowi, który nas tutaj dopadł, bo my, myślący, nie damy się. Wszystkiego dobrego, kciuki do góry i życzę słońca, które niedługo wyjdzie i rozniesie to wszystko w pył. Dziękuję.